Siema, z tej strony obamakoks, witam w kolejnym materiale z masy, witam w nowym roku. Poza tym, że spadło trochę więcej śniegu, trochę zarosłem i wszyscy morsują, to chuja się zmieniło. W dzisiejszym odcinku podpowiadam na wasze pytania, które zadawaliście mi na YouTubie, jak i na Instagramie, ale żeby nie było zbyt nudno, to w międzyczasie pokażę kilka moich posiłków z diety. Chciałem wam powiedzieć, że idę morsować,
Wypierdalaj!
ale przypomniałem sobie, że nie lubię zimna, więc zostawcie łapkę w górę i zaczynamy odcinek. Kiedy i w jakie posiłki na masie przy wysokich węglowodanach warto wrzucić berberynę, chrom itp.? Insulinomimetyki takie jak berberyna, chrom, kwas alfa-liponowy czy cynamon są dosyć częstą praktyką u osób na nadwyżce kalorycznej, na high carbie. Przy dawkowaniu powyżej 7 gramów na kilogram masy ciała węglowodanów, 7 albo więcej, czyli przyjmijmy sobie osobę 80 kg, która spożywa 560, 600 albo więcej gramów węglowodanów, można już taki insulinomimetyk wrzucić, chociaż nie jest to mus. Najważniejsza kwestia to omijanie pory okołotreningowej z racji silnego działania antyoksydacyjnego. Z takich plusów to na pewno mniejsze uczucie senności, no bo nie ma takich skoków i szybszy wychwyt energii z pożywienia. Co do stosowania, to nie mam doświadczenia co do stosowania berberyny. Wcześniej stosowałem kwas alfa-liponowy i wiem, że u osób, które zażywały powyżej 600 mg takiego suplementu, pojawiał się konflikt żołądkowo-jelitowy, więc po prostu albo się po kogoś poradzić, ile zażywać danego suplementu, albo zaczynać od możliwie jak najmniejszych skutecznych dawek. Kusiło Cię kiedyś, żeby spróbować TRT? Zacznijmy może od tego, że zastępcza terapia testosteronem to jest terapia dla osób, które mają zaburzenia testosteronu. W każdym przedziale wiekowym mamy pewne widełki, niskie widełki i wysokie widełki i średnie widełki, w których jeżeli jesteśmy, to można powiedzieć, że nasz testosteron jest ok. W takim bardzo, bardzo dużym uproszczeniu, jeżeli mówimy o wynikach badań laboratoryjnych. Oczywiście redukcja, czy taka skrajna redukcja może powodować, że zejdziemy albo do tych minimalnych widełek w swojej grupie wiekowej, a czasem nawet może się zdarzyć tak, że po prostu będziemy poniżej tych widełek, ale jeżeli szybko wrócimy do surplusu kalorycznego i odżywimy organizm, to teoretycznie wszystko powinno wrócić do normy. Mówimy tutaj w tej terapii oczywiście o osobach, które mają problemy z testosteronem, często osoby już po 35-40 roku życia, które chcą po prostu żyć bardziej witalnie i wtedy można iść do lekarza i taką terapię myślę, że lekarz może Wam przepisać. Myślę, że pytanie zostało trochę źle sformułowane i bardziej dotyczyło tego, czy kusiło mnie kiedykolwiek wejście na testosteron i odpowiedź brzmi tak, kurwa, setki razy nad tym myślałem, ale setki razy nad tym myślałem i doszedłem do wniosku, że to, co teraz robię, jest odpowiednie, więc tego się trzymam. Co zjeść po treningu w czasie masowania?
Myślę, że tutaj nie ma magii. Bazowałbym na posiłku zbilansowanym. Myślę, że okno żywieniowe już dawno, dawno jest wielkim mitem. To, co zjemy godzinę po treningu, będzie bardzo podobnie przyswajalne nawet 3 godziny po treningu. Nie będą to jakieś wielkie różnice, więc jakby ten mus zjedzenia banana w szatni czy jak najszybsze dostarczenie energii nie jest aż tak kluczowe. Oczywiście po ciężkim treningu resynteza energii czy większa podaż węglowodanów może mieć swoje miejsce, bo wiadomo, że szybciej Was to postawi na nogi, uzupełnicie kalorie, ale po prostu bardziej bym skupił się na tym, żeby było to coś łatwostrawnego, coś, co nie wpłynie na komfort żołądkowo-jelitowy. No na pewno pizzy bym nie jadł po treningu, czy jakiejś ciężkiej carbonary, ale też tłuszczów w diecie po treningu bym się nie obawiał. Po prostu niech to będzie zbilansowany posiłek, a bardziej zwracałbym uwagę na odpowiednią podaż kalorii czy makroskładników w skali całego dnia. Jak poradzić sobie ze zmniejszonym apetytem? To z takich aspektów stricte praktycznych to starałbym się spożywać posiłki o wysokiej smakowitości, nie narzucałbym sobie na głowę takiej presji, że muszę trzymać dietę. Na pewno jadłbym posiłki, które mnie nie zapychają, które nie są bardzo objętościowe. Być może wprowadzenie jakiegoś posiłku płynnego bądź półpłynnego, jakiegoś szejka czy jakiejś kaszki też sprawi, że trochę łatwiej będzie Ci te kalorie spożywać, no ale przede wszystkim skonsultowałbym się z lekarzem i dietetykiem, bo być może te problemy wynikają z czegoś innego. Oczywiście ciężki trening tutaj nie zaszkodzi, bo on jakby te zasoby energii trochę Ci uszczupli i każdy posiłek później będzie się lepiej jadł. No to słuchajcie, tak jak mówiłem w tym odcinku, nie dość, że będą pytania, odpowiedzi, to będzie też część jedzeniowa, tak jak prosiliście. Na wstępie może Wam pokażę takie szybkie przekąski moje w ciągu dnia, które jem obecnie. Zdarza się, że dobijam do 700 gramów węglowodanów. I no tego jedzenia trochę jest, ale powiem Wam szczerze, że nie mam z tym jakoś dużego problemu. Co prawda okres świąteczny i sylwestrowy był jaki był. Później też trochę byłem wybity z diety, głównie jakieś tam alkoholowe eskapady były i wiadomo, że wpadła jakaś pizza, jedna, druga, jakieś sushi i tak dalej. Znaczy sushi to akurat zajebiście, no ale pizza, więc nie zawsze to makro było dobite. Teraz się często zdarza, że jak zjem na przykład jeden główny posiłek i potem robię jakiś taki mały posiłek przedtreningowy, to zazwyczaj są to na przykład 30 gramów orzechów, do tego wlatuje jakiś sok, albo sok taki wyciskany świeżo, albo marchewka, albo pomarańcza i na przykład do tego wpada 60 gramów daktyli, więc to już trochę naprawdę szybka przekąska. Właśnie, kupiłem niedawno maca. Tu akurat z cebulką. Powiem Wam, że smak nie jest jakiś bardzo wyraźny, więc czy to będzie z cebulką, czosnkiem, czy będą neutralne, to smakują bardzo podobnie, ale fajnie, bo mają zbliżoną zawartość węglowodanów do jakichś chipsów czy wafli ryżowych, niską zawartość tłuszczy, więc tłuszczów. Ostatnio ktoś wpisał, że fajnie, że mówię tłuszczów, więc tłuszczów.
Podobnie biszkopty wrocławskie, niektóre mają tam po nawet 8, te mają 4,5, są też takie, co mają 3 czy 4, więc są też takie, co mają po 1, ale takich akurat mi się nie udało dorwać, więc jak leci jakiś meczyk, a na przykład prawie seta jest do dobicia, no to naprawdę takie biszkopty to nie jest żaden problem. No oczywiście lejsy z pieca to myślę, że klasyka. A co tu jeszcze? Dzisiaj zakupowo był babski szpinak, który używam do szejków. Szejka Wam pokażę. Rukola i tortilki z sosem. Tortille też będą pokazane. I do pancake'ów albo omletów, które też Wam pokażę. Dorwałem takie musy, bo lubię je omlety jeść z dżemem i masłem orzechowym, ale dorwałem też takie musy, które mają 12, 13, w zależności chyba jakie, ale wszystkie są na bazie jabłka. Gramów węglowodanów, nie ma dodatku cukru, więc spoko makro, spoko skład. I co, można tego będzie też używać do jakichś tam ciekawych przepisów. Ogólnie teraz jestem na etapie produkcji łososia i kuraka, bo powiem Wam szczerze, że ostatnio jedzenia jest dużo, a gotować mi się nie chce w ogóle, więc za chwilę zrobię w jednym takim szklanym naczyniu żaroodpornym kurczaka. Poporcjuję sobie łososia i zrobię sobie, myślę, że z tego jakieś 4 albo 5 porcji. I to jest o tyle fajne, że jak schowacie to do lodówki i zamkniecie to te 2, no maksymalnie 3 dni to może sobie poleżeć. A na przykład do takiej tortilli zrobię sobie fileta z piersi kurczaka, którego jutro na przykład już użyję, ale tego kurczaka nie muszę już robić, bo już będzie zrobiony. Czy nawet wystarczy, że sobie poporcjujecie i danego dnia sobie odpalcie piekarnik i włożycie tam jedną czy dwie porcje, to też będzie jakaś oszczędność czasu, ale teraz mówię szeptem. Posłuchajcie, zrobiłem mały skok. Beka beką, ale jak ktoś ma jakąś kawalerkę i za te 6 sztuk chciałby się zamienić, to naprawdę chętnie. Ile minimalnie białka i kalorii należy spożywać, aby spadek masy był jak najwolniejszy przy braku treningu? Myślę, że może Ci chodzić tutaj o brak spadku masy mięśniowej, więc w obecnej sytuacji, jeśli chodzi o białko, to myślę, że rekomendacje 1,6 grama na kilogram masy ciała mogą być w zupełności ok. Wiadomo, że jeżeli nie trenujemy, to ta synteza protein jest troszkę mniejsza, ale tutaj skupiłbym się po prostu na tym, żeby utrzymać swoje zero kaloryczne, energetyczne, czyli taką ilość kalorii, która nie pozwoli Ci przytyć i nie pozwoli Ci zgubić masy ciała, czyli masy ciała, mam tu na myśli też masę mięśniową. Jakby te procesy anaboliczne i kataboliczne zachodzą cały czas w naszym organizmie przez całą dobę, więc nie bałbym się aż tak bardzo tego, że tak naprawdę zgubimy od razu od groma tych mięśni, więc myślę, że zero kaloryczne tutaj będzie jak najbardziej ok. Jakieś rady, by pozbyć się retencji? Ustabilizować spożycie kalorii, patrzeć na trendy masy ciała, czy się zmienia, czy się nie zmienia. Po drugie, ustabilizować spożycie soli, deficyt energetyczny na pewno nie zaszkodzi. A po czwarte, interwencje suplementacyjne w postaci forskoli, pokrzywy też mogą być ok, ale jeżeli poprzednie punkty będą trzymane. Czy picie kawy na czczo jest niezdrowe?
Nie może być niezdrowe, bo piję ją dosyć często. Nawet jeżeli ktoś mi powiedział, że jest to niezdrowe, to się z tym nie zgadzam. Do jakich wyników siłowych chciałbyś dojść w martwym i w wyciskaniu? No, mam nadzieję, że 200 kg było w moim zasięgu pod koniec tamtego roku. Oczywiście tego nie testowałem, ale mam nadzieję, że w tym roku uda mi się wyjść powyżej 200 kg w martwym ciągu. Oczywiście mówimy dalej o trap barze, a później zobaczymy. A jeżeli chodzi o wyciskanie, to spokojnie już stówka szła na te kilka powtórzeń ostatnio. Nawet w tym ćwiczeniu Larsen, gdzie te nogi są podniesione, tam poszło na 4 razy. Więc no chciałbym zrobić jakieś 120 kg normalnie na sztandze, czyli wrócić do jakichś swoich starych rekordów. Oczywiście mam nadzieję, że zdrowie pozwoli. Kolejny naprawdę bardzo fajny posiłek. Będą to pancake'i albo racuchy, jak zwał, tak zwał. Dla osób trochę bardziej ambitnych kulinarnie polecam jabłka utrzeć na tarce, wtedy będą naprawdę zajebiste. Ja niestety nie mam takich chęci dziś, więc wszystko zblenduję, co sprawi, że po prostu te pancake'i będą takie bardziej jednolite, a jak sobie dacie utarte na tarce, to będą takie bardziej babcine, jakby wam zrobiła babcia. Jeśli nie chcecie, żeby te pancake'i były płaskie, jak piersi waszych pierwszych dziewczyn spotkanych 10 czy 15 lat temu, to polecam dobrać dobre proporcje, bo kilkukrotnie zrobiłem po prostu takie mega cieniutkie placki, bo dałem albo za dużo mleka, albo za dużo białek jaj, a za mało mąki i po prostu ta masa była taka rzadka. To będzie miało około 800 kilokalorii, 40 gramów białka, niską zawartość tłuszczów i ponad 100-150 gramów węglowodanów, plus minus, więc naprawdę to jest kolejny posiłek powyżej 120-130 gramów węglowodanów, który wchodzi niesamowicie szybko, więc naprawdę bardzo polecam. Słuchajcie, mamy efekt końcowy. Co prawda kilka nie wyszło bardzo okrągłych, takich instagramowych, ale posiłek jest naprawdę zajebisty. Wydaje mi się, że w miarę tani. Bardzo prosty w przygotowaniu. Naprawdę nie trzeba być jakimś super wielkim, wybitnym kucharzem, żeby coś takiego zrobić. Fajna wieżyczka, naprawdę. Uwierzcie mi, że te placuszki, takie racuszki wchodzą naprawdę łatwo, więc 150 gramów węglowodanów. Bardzo proszę. Robisz, chłopie, deload co jakiś czas? I kolejne pytanie też było Obamka, robisz deload? Jeśli tak, to co ile tygodni? Jedno pytanie było z Instagrama, jedno pytanie było z YouTube'a. No i tutaj w zależności od jakby modelu periodyzacji, na jakim trenujecie, to deload generalnie będzie bardzo potrzebny nie tylko dla regeneracji układu nerwowego, ale też dla regeneracji układu ruchu. Nawet jak nam się czasem nie wydaje, że jesteśmy przemęczeni, to chociażby wystarczy zrobić sobie taki test, tap test na na układ nerwowy i zobaczycie, że działa to z mocnym spowolnieniem, ale każdemu się przydaje. Często jest tak, że już czujemy, że ten deload nam jest potrzebny i po prostu warto go wprowadzić w sytuacji, kiedy mamy plan z narastającą objętością liniową, czyli z tygodnia na tydzień robimy troszkę więcej, to wiadomo, że tam warto tą objętość czasem jest urwać nawet o pół, a w sytuacji, kiedy ta intensywność sobie faluje, czy jest to po prostu jakaś fala, czy po prostu intensywność fluktuuje, tak jak u mnie teraz w planie, to nawet jeżeli coś nie jest nazwane 1 do 1 deloadem, a bazuje na tym, że ta objętość czy intensywność będzie trochę urwana i ten workload będzie trochę zmniejszony, to jest to jak najbardziej potrzebne, więc odpowiadając na pytanie, tak, coś takiego u mnie też się dzieje. Dzisiaj szybki przepis na tortille, będą to dwie tortille, jako baza będzie sosik. Tak jak Wam mówiłem wcześniej, robię sobie czasem już gotowe piersi z kurczaka w piekarniku i właśnie takiej piersi teraz użyję. Do tego będzie rukola, cebula z jogurtu zero i czosnku zrobimy sos. Dodamy trochę oliwek czarnych, ser żółty na górę i ogórki. I całość tego będzie miała gdzieś jakieś, Wam podam tutaj z boku makro. Wszystkie składniki przygotowane. Zazwyczaj robię tak, że kurczaka albo indyka jak sobie usmażę, to sprawdzam gramaturę przed, sprawdzam gramaturę po i wtedy wiem tak naprawdę, ile tego kurczaka uleciało, bo wiadomo, że po obróbce termicznej trochę go będzie mniej. No i co, dodajemy sobie sosik, dodajemy sobie rukolę, dodajemy czarnoliwki i dodajemy ser i sosik. Wrzucam do piekacza na 2 minutki każdy i naprawdę sporo kalorii wchodzi. No i mamy efekt końcowy. 3 sztuki. Naprawdę objętościowo bardzo mało jedzenia, bardzo smaczne. Czas przygotowania, no powiedzmy 20 minut. W zależności jak macie duży opiekacz albo taki grill, to naprawdę możecie włożyć ich kilka. No ja niestety mam, ale nie chce mi się wyciągać, więc trochę to trwało, ale naprawdę warto. Omówiłbyś podejście do alkoholu, ćwiczenia na siłowni, jak często sobie pozwalasz? Szykując się do zawodów nie piję w ogóle z racji, że obniża to moje zdolności wysiłkowe i są to dodatkowe kalorie, do których często też wpadają dodatkowe kalorie. W takim okresie jak teraz okazjonalnie sobie pozwalam, czy to święta, czy Sylwester, po prostu staram się, żeby to nie wpływało negatywnie na moje wyniki sportowe i zdrowotne, czyli jak pójdę grubo alkoholowo czasem, to po prostu na drugi dzień wiadomo, że nie idę na trening, no bo odwodniony czy na kacu to trening wiadomo, że będzie gorszy. Są przypadki sportowców, którzy na naprawdę mocnym rachu grają lepiej, czy mają lepsze wyniki, ale są to naprawdę ewenementy. A ogólnie wiadomo, że jest to wszystko dla ludzi, więc czemu nie? Myślisz, że można poprawić sylwetkę nie poprawiając wyników siłowych?
Na pewno poprawa wyników siłowych będzie korzystnie wpływała na poprawę naszej sylwetki, choćby z aspektu takiego, że będziemy mogli w zakresach hipertroficznych posługiwać się większymi obciążeniami. Osoby, które dużo dźwigają, mają zazwyczaj gęste mięśnie, czyli one są takie gęste, nabite. No i wiadomo, że posługiwanie się dużymi obciążeniami, no to jest już coś, co też wpływa na świadomość, na angażowanie wysokich jednostek motorycznych. Aczkolwiek odpowiadając na Twoje pytanie, czy można zbudować sylwetkę nie poprawiając tych wyników? Uważam, że można. Udowadniały to osoby, które były po kontuzjach. I po prostu tutaj jest kwestia tego, żeby dawać coraz większą stymulację i z tygodnia na tydzień progresywnie się dobrze przeciążać. Wiadomo, że być może to jest trudne, szczególnie jest to trudne w sytuacji, kiedy pojawiają się jakieś dolegliwości bólowe, ale jeżeli mówimy tylko o tym, że ktoś po prostu stoi na swoich obciążeniach i nie maksuje, nie zwiększa swoich maksów siłowych, a dalej wykonuje dużą ilość pracy i ta ilość pracy narasta, to myślę, że jak najbardziej. Dzisiejszy dzień się przedstawia następująco. Będą dwa posiłki z makaronem, łososiem pieczonym w piekarniku. Wrzucimy zaraz tu jakieś warzywo. Do jednego będzie sok pomarańczowy, do drugiego będzie taki mus z jabłka i brzoskwini. Później będzie shake, płatki ryżowe, banan, trochę szpinaku, trochę jagód, trochę wiśni i do tego oczywiście mleko. Wszystko blendujemy, do tego jeszcze będzie dosłownie tam 3 sztuki daktyli i kilka orzechów włoskich. Na kolejny posiłek będą knedle, pół na jeden posiłek, pół na drugi posiłek. Do jednego posiłku będzie maca z cebulką i to będzie miało łącznie 150 gramów węglowodanów. A do kolejnego posiłku w zasadzie wypiję sobie tylko szejka i zjem trochę też orzechów. No i taki dzień to jest 600 gramów węglowodanów, bo jeszcze uwzględniam 50 gramów karbo. Znaczy 50 coś. 50 gramów węglowodanów z karbo, może tak powiem. Więc mamy tutaj pierwszy posiłek, drugi posiłek łącznie z tym, posiłek numer 3, posiłek 4 i 5, dodatek macy, więc no akurat tutaj wyszedł full day of eating. Opisałbyś prawidłową masę w kilku zdaniach. To na pewno ustalenie odpowiedniej podaży kalorii, czyli dopasowanie dobrej nadwyżki kalorycznej. Niewielki procent wzrostu masy ciała będzie korzystniejszy u większości osób, nawet jeśli miało to by być kilogram miesięcznie, to i tak w perspektywie 10-12 miesięcy daje to nam 10-12 kg. Często jest nawet tak, że wzrost masy ciała nie musi wcale oznaczać wzrostu masy mięśniowej, więc nawet wzrost beztłuszczowej masy ciała nie musi oznaczać, że się budujemy, więc mniejsze zwiększanie masy ciała będzie, uważam, lepsze dla kompozycji naszej masy ciała, aczkolwiek no, nigdy nie będzie tak, że będziecie budować samo mięcho, co jest oczywiście normalne. Podaż białka 1,6, 2,2 grama na kilogram masy ciała. Odpowiedni podział i dystrybucja tłuszczów, też bym się ich nie bał. I reszta węglowodany. Myślę, że sporo osób tutaj na wysokiej albo bardzo wysokiej podaży węglowodanów może skorzystać, aczkolwiek no, nie chodzi mi tutaj o to, żeby każdy jadł po 1000 gramów węglowodanów. Odpowiedni bilans pracy i odpoczynku. Wiadomo, że rośniemy też jak się regenerujemy. Jak nie będziemy się regenerować, to nie będziemy się budować, więc tutaj odpowiedni sen, odpowiednie wyciszenie, praca nad ruchem, no i po prostu bycie lepszym sportowcem też na pewno się tu przełoży. Objętość jedzenia a wielkość talii. Rozciąganie, rolowanie w dni nietreningowe wspierają regenerację. Sam szczerze nie zauważyłem jakiejś zależności między spożywaniem objętościowych posiłków a wzrostem talii. Często były takie mity, że duża ilość jedzenia powoduje wypchane kichy. Być może tak jest, ale często też były takie mity, że martwy ciąg poszerza talię. Oczywiście, jeżeli mówimy tu o kulturystach, którzy ważą 100 kg i zjadają ogromne ilości jedzenia, no to wiadomo, że będą mieli baniaki wypchane. Ale ja sam pamiętam siebie w czasach redukcji, gdzie potrafiłem przed zawodami zjeść 8 worków ryżu z miodem i dalej robić wakuum i mieć zassany brzuch, więc może to być indywidualne, aczkolwiek uważam, że objętościowe posiłki nie przekładają się na rozrost talii. I druga część pytania, rozciąganie, rolowanie w dni nietreningowe wspierają regenerację. Ostatnio była taka publikacja naukowa, że lekkie rozciąganie między seriami może powodować jakieś tam korzyści, można z tego wyciągać jakieś benefity. Sam tego osobiście nie robię. Uważam, że rozciąganie w dni nietreningowe czy jakieś tam rolowanie jak najbardziej mogą wspierać regenerację, mogą poprawiać funkcjonowanie całego aparatu ruchu, więc szczególnie dla osób, które kompensują to dużą ilością siedzenia, jak najbardziej. Jaką nadwyżkę kalorii preferujesz na masie? U mnie aktualna nadwyżka wychodzi 500 kilokalorii, czyli teraz spożywam około 4, no powiedzmy 4000 kilokalorii dziennie. Nie mam podziału na dni treningowe i nietreningowe. Uważam, że u osób początkujących, takich bardzo szczupłych, nadwyżka 500, czasem nawet więcej kilokalorii będzie odpowiednia. U osób, które są trochę bardziej ulane albo mają tendencję do tycia, wiadomo, że ta nadwyżka powinna być mniejsza. I tutaj też stopień zaawansowania, jeżeli jesteście zawodnikami zawodowymi i wykonujecie treningi o bardzo wysokiej objętości, to wiadomo, że ta nadwyżka też musi być do tego dopasowana. Tryb życia też ma znaczenie, więc jeżeli ktoś na co dzień programuje albo montuje filmy i się nie rusza, robi 2000 kroków, a druga osoba trenuje ciężko siłowo, a dodatkowo, nie wiem, robi 10 000 kroków, to to też musi być dopasowane, więc ta całkowita przemiana materii plus to, co wy tam do tego pieca dorzucicie, musi się zgadzać, żeby ta masa szła do góry. Dzisiaj wykorzystując produkty, których używałem wcześniej do robienia tortilli, robię sobie dwie pizze.
Pizzę Gusto Bello, Biedronka, dwa takie spody, około 4 zł. Nie zawsze są. Co prawda, jak są często takie tygodnie włoskie, czy jakieś tam inne takie okazjonalne tygodnie w sklepach, to te produkty zawsze zostają i czasem są po prostu wrzucane, nawet jak danego tygodnia nie ma, więc po prostu szukajcie. Nie ma chyba reguły. No i co, dwie takie pizze wlatują akurat. Puchar Włoch leci w telewizji, więc sobie zobaczymy. Tutaj produkty na drugą pizzkę. 5 minut w piekarniku, bo w zasadzie można ją nawet zrobić na patelni, ale wiadomo, że na patelni wyjdzie troszkę gorsza, więc 5 minut w piekarniku i zajebista szamka. No i jest pizka numer 1, druga będzie identyczna. W zasadzie to jest o tyle fajne, że możecie tutaj wrzucić naprawdę wszystko, co gdzieś tam Wam siedzi w lodówce. Oczywiście jak sobie to wpasujecie w makro, jest miejsce na warzywka. U mnie trochę mało sera, bo akurat mi się skończył, ale jakoś to bez sera też w miarę przejdzie. Jakieś tam jego resztki są. Polecam też łososia wrzucić, polecam tuńczyka. Naprawdę, no 5 minut w piekarniku i jest spoko pizka. Tylko niestety ciężko ją czasem dostać, ale jak ją wygooglujecie, to może da się ją też kupić online. Jak można rozwijać skutecznie masę mięśniową w warunkach domowych i pracy nad dysbalansem między nogą lewą a prawą z powodu kontuzji nogi lewej? W warunkach domowych wybierałbym ćwiczenia bezpieczne i takie, które nie sprawią, że urwiesz drzwi z futryną. Progresowałbym po prostu ilością powtórzeń, ilością wykonywanych serii, być może intensyfikacją pracy w obrębie serii, czyli wrzucić jakieś dropsety, czy wrzucić jakieś serie łączone, no bo w zasadzie tylko na tym możemy sobie bazować. No można też spowalniać ruch, czyli wprowadzenie jakiegoś tam dłuższego time under tension. Odnośnie drugiej części pytania, czyli pracy nad dysbalansem między nogą lewą a prawą z powodu kontuzji nogi lewej, to po prostu takie dysproporcje między kończynami po prostu się wyrównuje pracą unilateralną, czyli w Twoim wypadku rób ćwiczenia takie jak odstaw przysiady, a zacznij robić split squaty, Bulgarian split squaty i nawet jakieś wersje wyprostów czy wypychań, przyciągań też możesz robić jednonóż, więc po prostu na tym bym się skupił. No jak widzicie, mamy szejka, z racji, że w środku są jagody, to zdominowały kolor, więc polecam mieć jakąś gumę do żucia, jak będziecie to brać ze sobą na miasto. No ale 100 gramów węglowodanów w formie półpłynnej czy płynnej to naprawdę spoko opcja przy dużej ilości kalorii, więc jak widzicie, u mnie coś takiego występuje. Nie zawsze, ale występuje. Jeszcze mamy taki secik pytań na YouTubie, którego nie przeskrinowałem.
Pytania do Ciebie. Czy będąc na masie waga ma ciągle rosnąć, czy to zależy od progresu? Jeśli ma rosnąć ciągle, to w jakim tempie? To tempo możecie sobie ustalić sami. Na podstawie nadwyżki kalorycznej, którą sobie ustalicie, możecie sprawdzać, czy masa ciała będzie Wam rosła w jakimś tam danym tempie, tak? Powiedzmy, że tempo 0,2-0,5% może być odpowiednie. Jeżeli macie tendencję do tycia, to lepiej, żeby ta masa ciała szła wolniej, tak jak już mówiłem we wcześniejszym pytaniu. Nawet jeżeli to będzie kilogram miesięcznie, to w perspektywie roku przytyjecie 12 kg, co nie jest naprawdę złym rozwiązaniem. Z jakim makro zaczynałeś masę, a jakie masz teraz? Z tego co pamiętam, to zaczynałem, jak dopiero zaczynała się seria, to spożywałem coś w obrębie 170 gramów białka. Tłuszcze były na poziomie 50-60 i 260-280 gramów węglowodanów. Aktualnie 180 białka, było ponad 600 gramów węglowodanów, teraz jestem na 600, no bo trochę mi aktywność spadła, i 75 gramów tłuszczów. Więc no tego jedzenia już jest sporo. Czy masz jakiś swój harmonogram posiłków, czy jesz w różnych porach? Jeśli masz, to podasz. Nie mam. Ogólnie zdarza się tak, że jem 5 posiłków, w miarę jakoś fajnie to rozłożone, a czasem zdarzy się dzień, że jest jakiś fuck up albo po prostu mi się nie chce jeść i jem jak wypada, ale staram się dobić te makro. Jaką dietę stosujesz? Jest to po prostu, można powiedzieć, dieta z wysoką podażą węglowodanów. Czy masz stałe posiłki na przykład przed treningiem lub po? Nie, raczej nie, jest to zmienne. Jakie preferencje masz do rozkładu makro? Tak jak wcześniej wspominałem, preferencje do rozkładu makro mam takie, że po prostu jest to dieta z dominacją węglowodanów. I jeszcze pytanie Dany T. Ile masz w obwodzie przedramion i nadgarstków? W obwodzie nadgarstka mam 16,8 cm, bo widzę, że przedramiona wyglądają solidnie. No kurwa, w tej bluzie to naprawdę kawał przedramienia jest. <laughs> Robiłeś jakieś ćwiczenia na przedramiona lub mocny chwyt, bo mi niestety chwyt jest słaby. Generalnie, a jeszcze czuję ból nadgarstka. Generalnie nigdy nie robiłem żadnych ćwiczeń na poprawę chwytu. Myślę, że jakieś izometryczne zwisy albo po prostu ciężki trening, ciężkie ciągi bez pasków też będą to poprawiać. Ostatnio robiąc 115 na 8 RDL leciała mi sztanga z rąk, więc no ten chwyt się poprawia. Tutaj myślę, że właśnie jakieś ciężkie same izometryczne ściskania też będą pomagały. Były kiedyś te takie rzeczy, takie na sznureczku się coś przyciągało na nadgarstki, na przedramiona.
Ja osobiście tego nie stosowałem, można jakieś tam robić spięcia ze sztangą, uginania i tak dalej. A co do bólów w nadgarstkach, no to po prostu może być on spowodowany choćby nawet złym chwytem i ciężar się będzie źle po prostu rozkładał, więc na to bym zwrócił uwagę. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Odcinek był ostatnio jeszcze w tamtym roku, więc była spora przerwa, więc teraz będzie trochę dłuższy odcinek. Mam nadzieję, że go obejrzeliście w całości. Jak nie, to polecam sobie go obejrzeć na kilka razy. Zostawcie jakieś łapki w górę, jak macie jakieś sugestie, co byście chcieli zobaczyć, to napiszcie i widzimy się niebawem. Kiedy dokładnie, nie wiem, ale niebawem. Zapraszam do oglądania i do zobaczenia.